Pozdrawiam, do widzenia.
Izuagbe Ugonoh w dwa tysiące dziewiątym roku, w ubiegłym roku został mistrzem świata amatorów w WAKO. Trzymamy za słowo, życzymy powodzenia Izuagbe, tym bardziej, że ty, Łukasz, z nim widujesz się na kadrze. E, młody, niezwykle ambitny pięściarz, któremu chyba zawodnik kickboksu, któremu chyba trochę zabrakło sił.
Tak, ale Izu jest bardzo młodym zawodnikiem jak na tą formułę, dwadzieścia cztery lata i wszystko przed nim.
A przed nami walka wieczoru. Oto Dmitrij Szok Shakuta, trzydziestoletni zawodnik. Gdyby wymieniać jego tytuły mistrza świata, no to myślę, że mniej czasu zajmie pojedynek, który będzie toczył z Rafałem Petertilem. Mistrz świata i Showtime, i mistrz Show Trophy Champion, mistrz świata W K N, WAKO Pro, mistrz świata WAKO, mistrz świata Muay Thai. Och, można by wymieniać tego naprawdę dużo. Zresztą jest takie charakterystyczne zdjęcie Dmitrija Szoka Shakuty, na którym no, jest on i chyba dwanaście pasów różnych mistrzowskich. siedemdziesiąt dwie wygrane, dwadzieścia siedem nokautów, dziewięć porażek, cztery remisy. Widzą Państwo oto bilans Dmitrija Szok Shakuty. To absolutna gwiazda, jest to zawodnik, który walczył z Tyronem Spongiem, z Ryanem Simpsonem, z Zabidem Sametowem, a także z Roberto Cocco. Trzy razy Mistrzostwo Świata Iska. No, nie byle kto.
Nie, nie, Dimitri jest naprawdę doświadczonym i dobrym zawodnikiem.
A Dmitrij Szok Shakuta. No, pojawiają się gwiazdy K jeden, gwiazdy sportów walki w Polsce. No i zobaczymy, czy jak czoła stawi Dmitrijowi Szok Shakucie Rafał Petertil. Jak sam wspominał Rafał Petertil, Shakuta to jego wielki idol, on na nim się wzorował, on podglądał jego walki, patrzył, w jaki sposób walczy Shakuta, a teraz przyjdzie mu stanąć z nim oko w oko. Rafał Petertil walczył podczas gali Angels of Fire piątej edycji, pokonał trzy do zera Igora Dietricha. No ale chyba wszyscy doskonale pamiętają jego walkę z Angels of Fire gali czwartej edycji, kiedy to walczył o tytuł zawodowego mistrza świata W K w dwa tysiące ósmym roku. Walczył wówczas z Imre Zsoltem i przepiękny knockout w ostatniej rundzie, kopnięcie na głowę w ostatnich sekundach, które zakończyło ten pojedynek. Oto Rafał Waleczne Serce Petertil. Absolutna walka wieczoru, ostatnia walka gali Angels of Fire siódmej edycji. No i to będą wielkie emocje.
Dimitri Szok Shakuta i Rafał Petertil. Kiedy rozmawiałem z Tomkiem Skrzypkiem, który jest trenerem Rafała Petertila, chociaż w tej chwili już takim bardziej duchowym, mówił, że najważniejsze, żeby Rafał, który strasznie denerwuje się przed walką, kiedy wchodzi do ringu, generalnie powoli już wszystko jest spokojnie, ale przed walką no, potrafi się niesamowicie spiąć. Kiedy walczy się z tak utytułowanym rywalem, no to przede wszystkim psychika, psychika i jeszcze raz psychika.
Tak, psychika jest bardzo ważna, ważna szczególnie e, ogólnie w walce napięcie, pozytywne napięcie jest dobre i adrenalina, ale z, zbyt wysokie spięcie jest niewskazane.
Jest to pojedynek o Puchar Prezydenta Miasta Płocka, kategoria do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Mistrz świata Rafał Petertil, wicemistrz świata w light kontakcie, zawodowy mistrz Europy w light kontakcie. No i zawodowy mistrz świata W K z dwa tysiące ósmego roku. Pas ten Rafał Petertil zdobył podczas gali Angels of Fire. No ale walczy z niebyle kim. Dimitri Szok Shakuta. Ostatnia walka Shakuty to porażka z Kosmo Aleksandrem, z Brazylijczykiem stracił wówczas pas Federacji Showtime siedemdziesiąt siedem Max.
Stracił, ale po bardzo wyrównanej walce.
Showtime to organizacja holenderska. Dość powiedzieć, że mistrzem świata w kategorii ciężkiej tej organizacji jest Badr Hari.
Tak, czyli to już pokazuje, jak prestiżowa jest ta organizacja.
Ależ mocne było to kopnięcie z lewej nogi. Zamarkował uderzenie lewym kolanem, natychmiast poszedł prawy low kick. No i Rafał. Rafał wspominał, to jest chyba najtrudniejsza walka w jego karierze. Ależ mocne było to kopnięcie. Niecelne. Musi uważać Rafał, bowiem z różnych płaszczyzn potrafi uderzyć Dimitri Szok Shakuta. Charakterystyczne są jego zwody.
Myślę,
Markuje kopnięcie jedną nogą, natychmiast kopie drugą.
myślę, że Rafał jest przyzwyczajony do mocnych uderzeń, ponieważ wcześniej, na początku swojej kariery bił się z zawodnikami, którzy ważyli grubo ponad sto kilo. Ale tu jeszcze dochodzi ta dynamika i szybkość Dimitrija.
Ale przyznasz, niezwykle szybki jest Shakuta.
Tak.
Ładnie trafił teraz.
Tak i bije seriami.
Ach, mocne było to kopnięcie, piszczel na piszczel, prawa noga. To musiało boleć. Ładnie trzyma dystans, unika tych kopnięć Shakuta. Ale ładnie też walczy Rafał Petertil.
Ładnie lewy, prawy i później zakończył tę akcję low kickiem na lewą nogę swego rywala Rafał Petertil. To jest ważne, to jest ważne, by nie stać w jednym miejscu. Musi tutaj mocno pracować na nogach reprezentant Polski. Mocne kopnięcie, mocny low kick, teraz znowu z prawej nogi i koniec pierwszej rundy.
Myślę, że runda z delikatnym wskazaniem na Shakuta.
Ale pokazał ten dynamit, jaki drzemie w jego nogach i rękach Dmitrij Szok Shakuta. No, siedemdziesiąt dwie wygrane, dwadzieścia siedem nokautów, dziewięć porażek, cztery remisy. To świadczy o niezwykłym doświadczeniu ringowym, o, o, byciu, o biciu się z różnymi rywalami. Zresztą to, o czym wspominałem, mistrz świata W K N, mistrz świata w Muay Thai, mistrz świata I A M T F. Och, tych organizacji można by wymieniać strasznie dużo. Bardzo wszechstronny zawodnik Dmitrij Szok Shakuta. No a, a przecież nazwiska takie jak Tyrone Spong, Zabit Samietow czy Roberto Cocco mówią same za siebie. A więc to już jest ta najwyższa światowa półka.
Tak. Nawet widać po pierwszej rundzie, że Dimitri nie jest zbyt zmęczony. Albo potrafi to dobrze ukrywać.
<laughs> No zobaczymy. Widać, niezwykle skoncentrowany jest Rafał Petertil. Widać, że jest naprawdę e, pełna uwaga, wysoko trzymane ręce. Zdaje sobie sprawę, że nie może pozwolić sobie na najmniejszy błąd tutaj podczas tej, tej walki.
Tak, widać, że zeszło z Rafała napięcie i presja.
Pod prawą ręką widać e, już dość mocno czerwoną plamę, to przyjęcie jakiegoś ciosu, jakiegoś kopnięcia. Głośny doping hali zgromadzonej ludzi, kibiców zgromadzonych w płockim amfiteatrze. Rafał, Rafał. I to, o czym wspominał Tomek Skrzypek, Rafał musi chodzić prawo, lewo, prawo, lewo, musi chodzić na nogach, nie może być łatwym, ruchomym, nieruchomym celem dla Shakuty. Ej, mocne kolano teraz. Ach, latający, ależ trafił mocno Dmitrij Shakuta.
O!
Odbił się latające kolano, wystrzelił mocno kopnięcie z powietrza. Koniec tego pojedynku. Koniec walki przez nokaut wygrywa Dmitrij Shakuta.
Bałem się o tą kartę Rafała. Chciałem to kilka akcji temu wspomnieć.
Czasami pojawiały się te opuszczone nisko ręce i to kolano, którym wystrzelił mocno do przodu Shakuta. Brawa dla Rafała Petertila.
No ale przegrać z takim rywalem, z tak renomowanym rywalem jak Dimitri Shakuta. Trafiony bardzo mocno, myślę za moment, za moment jeszcze raz myślę zobaczymy tę akcję. Myślę, że na pewno za chwilę lekarz obejrzy Rafała Petertila. A oto ten moment. Przygotowanie nisko opuszczone i tutaj dynamicznie, mocno prawym kolanem między rękawice Rafała Petertila.
Tak, Rafał trafiony w okolice skroni oka.
Ach, mocno, potężne uderzenie.
Zaska- zaskakujące uderzenie. Zupełnie z miejsca, bez przygotowania.
Ale to świadczy o klasie zawodnika, o umiejętności wykorzystania każdej sytuacji. Kiedy czekasz na ten jeden dogodny moment, kiedy zdajesz sobie sprawę, że obserwujesz przeciwnika przez pierwszą rundę i przez część drugiej, kiedy wiesz, jakie błędy on zaczyna popełniać, na mistrzowskim poziomie jesteś w stanie już w pewnym momencie odpowiednio wyczekać, przygotować akcję i ją wykończyć.
Tak, tak, no i bardziej doświadczeni zawodnicy nie boją się ryzykować.
Nie bał się zaryzykować Rafał Petertil. Brawa dla Rafała Petertila. Jeszcze tylko w formalności stało się zadość ogłoszenie werdyktu. Przegrał przez nokaut w drugiej rundzie. Przegrywa Rafał Petertil, a wygrywa Dimitri Szok Shakuta. No ale to jest już prawdziwa światowa czołówka K jeden kickboxingu i nie tylko, Muay Thai również. Próbował, próbował Rafał Petertil, chodził w prawą stronę, w lewą stronę. Przez dłuższy czas udawało mu się uniknąć. Czasami nawet dochodziło do zwarcia dwóch pięściarzy, walczyli w półdystansie. No ale wydawało się rzeczywiście, że kwestią czasu jest, kiedy ustrzeli naszego zawodnika Dimitri Shakuta.
Tak, tak, celował Dimitri, nastawiał się na mocne uderzenia i starał się mocno trafić Rafała. Te uderzenia naprawdę robiły wrażenie. Tutaj patrząc na to z bliska,
Bardzo mocne kopnięcie kolanem, atak z powietrza. To, czego tak naprawdę oczekiwaliśmy i spodziewaliśmy się, że będzie domeną Izu w jego walce z, z Austriakiem, Keclikiem. Tą właśnie bronią, czyli mocnym kolanem w powietrzu zaatakował Dimitri Szok Shakuta, a więc siedemdziesiąte trzecie zwycięstwo, dwudziesty ósmy nokaut Shakuty w jego zawodowej karierze. Oto puchary dla zwycięzców, przypomnę. Dimitri Szok Shakuta, oto puchar prezydenta miasta Płocka Mirosława Milewskiego. Bowiem właśnie o to trofeum walczyli obaj zawodnicy.
I tym samym powoli siódma edycja gali Angels of Fire przechodzi już do historii. E, Łukasz Rajewski, zawodowy mistrz świata w K jeden, zawodowy mistrz Europy, był moim współkomentatorem. Łukasz, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Jak Ci się podoba praca z tej strony ringu?
Coś nowego, coś nowego i myślę... Zapytam później, jak mi poszło, jak na pierwszy raz.
<laughs> Było bardzo dobrze. Łukasz Rajewski, Łukasz, dziękuję pięknie Państwu za uwagę. Bardzo serdecznie dziękuję. Sebastian Szczęsny.
Dziękuję również.
Do usłyszenia i do zobaczenia.